Siemanko widzowie, jest takie słowo na YouTubie, za które użycie grożą pewne konsekwencje. To tak jak na Twitchu słowo N-word oznacza bana, tak na YouTubie słowo koronawirus oznacza demonetyzację filmu już na starcie. Także miło mi was powitać. Dzisiaj Case Drop i chcę wam od razu wytłumaczyć się, dlaczego nie streamowałem ostatnie 4 dni. Bo byłem osłabiony i podejrzewałem, że coś chyba ten wirusik u mnie zadziałał i tak myślałem, że mam, ale potem się okazało, że jednak chyba nie mam, albo miałem, ale i tak na wszelki wypadek nie wychodziłem z chaty, więc odpaliłem sobie seriale czy coś, no ale czułem się taki osłabiony, więc też nie streamowałem, bo nie chciałem tam dla was jakiś taki gówno treści robić, bo po prostu sam takich streamów nie lubię oglądać, jak ktoś tam mocno przymula, a właśnie tak się przez ostatnie 4 dni czułem. Więc wybaczcie mi. Dzisiaj będziemy testować nową funkcję na Case Dropie. Od razu wam chcę powiedzieć o mój kodzik. Kodzik na Case Dropie to DMG. Jeżeli ktoś jeszcze nie wie, to zapraszam do wpisania. Gwarancja tego, że jak wpiszesz sobie mój kodzik, to będziesz miał darmową skrzyneczkę i będziesz mógł sobie ją otworzyć. To jest skrzynka Silver 1. Wspaniałe skiny widzowie już znają. Jeżeli ty nie wiesz, no to możesz sobie zobaczyć, jakie wspaniałe skiny tam są. I będziemy testowali ten ulepszacz, który jest jakimś nowym systemem, którego jeszcze sam nie widziałem. Sam nie wiem, jak to dokładnie działa. Wiem tylko tyle, że o, no nawet tu jest napisane. Minimalna wartość skina do ulepszenia to 40 groszy, także chyba więcej niż było normalnie, bo tam chyba było od paru złotych, jeżeli dobrze pamiętam. No i pojawiła się też w międzyczasie skrzyneczka Halloween za 139 zł już w przecenie z 200. No i ten cały Halloween event jeszcze potrwa kilka dni, także będzie można ją otworzyć. No ja mam 1200 po ostatnich naszych walkach na live'ie. Przyszpanuję kasą i będziemy otwierać same skrzynki Halloween dzisiaj i testować jednocześnie ulepszacz, który jest teraz nowo wprowadzony na stronie. Dobra, co z tej skrzynki można zdobyć? Noży od najebania i biedny Orion jako najtańszy skin. Chociaż w najmocniejszej wersji Factory New to i tak chyba przekracza te 139, ale poprawcie mnie, jeżeli się mylę. No dobra, po 4 i potem ulepszacz przetestuję. Kurde, coś się boję, że wszystko stracę na dzisiaj na tym ulepszaczu, bo jaki by nie był ten ulepszacz, to i tak zawsze mnie wydyma. <laughs> Dobra, jest jeden nóż. Zaraz zobaczę, ile on kosztuje. 5 stówek, czyli zyskałem stówkę w ogólnym rozrachunku. Jest w porządku. Akurat nóż też przetestuję. I dobra, i ostatni chyba becik, albo dobra, się tak 2 razy 2, żeby tak dla większych emocji. Dawno nie otwierałem skrzynek w CS-ie. Znaczy w CS-ie to w ogóle nie otwierałem ostatnio.
Dobra, jest Emperor. To już sprzedam, bo ja już wiem, jak to będzie działać. Trzy skrzyneczki, 417. Jeszcze jeden nożyk, no tak. Dlaczego by nie? Kurde. No nie za fajnie ten dropik z tej skrzynki. No też tak połowę tej skrzynki, no kurczę. A właśnie, pamiętajcie o tych giveawayach, co ten Case Drop organizuje cały czas. Pobawmy się. <clears throat> Pobawmy się. Z tego, co się dowiedziałem, to jest taka informacja, której nie wiem, czy jest to gdzieś tu napisane na tej stronie. Ale podobno jest tutaj 700 stron przedmiotów. Nie chce mi się tego sprawdzać. Z czego 11 tysięcy z tych przedmiotów jest już gotowych do wypłaty. Także błagam, nie piszcie mi, że magazyny są puste, bo ja rozumiem, jak tam nie możecie wypłacić skina za 3 grosze jakiejś naklejki, bo <laughs> no tak bywa, kurwa. Ale jak wiesz, coś potężniejszego trafisz, to na pewno możesz mi wypłacić. I tutaj ręczę słowem, a moje słowo jest... Wiecie, że to jest jak... No, moje słowo jest bardzo ważne. Dobra, jak działa ten ulepszacz? Tu oznacza czerwone skiny, z tego co widzę, a tu oznacza fioletowe. Zacznijmy od tego fioletowego i mogę ulepszyć na... Aha, czyli tu będę miał 50%, 43%. Jestem w stanie jakoś zwiększyć swoje procenty. Co się tu klika? A, bo ja mogę kilka skinów jednocześnie postawić. Czyli mogę postawić... Ja cię kręcę, mogę postawić kilka skinów. Dobra, to stawiam skina za 168 zł, tak w sumie. No ale jak to tak? Że ja mam 5% szansy. A, dobra, już rozumiem. Czyli tak jak wcześniej, czyli półtora razy, dwa razy, ale to się już pokazuje na dole, czyli muszę sobie kliknąć te półtora razy. I wtedy mi pokazuje przedmiot. Ja chcę jeden tylko, czyli mam 60% szansy na to, że otrzymam nóż z tych czterech przedmiotów, które stawiam. Fast mode. Crazy mod. Crazy moda. Ale co to się odpierdala? A, no to, ale dziwnie to działa. <laughs> Ale to dobrze, że dało, bo tak to już <laughs> nie zraziłem się do tego systemu. Okej, mam nóż. <laughs> Ale strasznie pojebany. To a fast mode jak działa? No fast mode na jakimś tańszym skinie. No tanich to już nawet tak nie ma. Dobra, Desert Storm to tak trochę ryzyko bezsensowne, no ale spróbujmy na fast mode. 60%.
Ty, ale to przyjemne, tylko jakby się jeszcze kręciło tak fajnie. O kurwa, co to? Ale że ta naklejka kosztuje 2 miliony złotych 179 715? Ja pierdolę, mam 0% szans. Nie mam w ogóle szans, nawet jak 1000 złotych tutaj zainwestowałem. Co to za naklejka? No nie, no ona kosztuje złotóweczkę. <laughs> To czemu tutaj 2 miliony? Kurde, jest chyba kilka skinów, co się jakoś tak pokićkało. Reszta się zgadza. Chociaż ten Safari Mesh Battle Skirt 50 tysięcy. Chociaż ja się nie znam, bo to czasami mogą być takie rzadkie jakości i pewnie ktoś z was zaraz napisze w komentarzu, ale kurwa, przecież takie rzeczy są. Daję tego Emperora na 1,5 razy. Tej naklejki to nie chcę jednak. I teraz Emperora mogę zrobić Deserta. I też na 60%. <laughs> Nie wiem, kto to wymyślał. <laughs> Ale na pewno tego nigdzie nie ma. Dobra, 3 razy weszło. Zajebiście. Dobra, jeszcze raz. <laughs> Ale to jest kurwa takie zabawne. Chociaż mniej jak se stracisz kasę, nie? Ale cały czas mi wychodzi. I tak hejterzy napiszą, że podkręcone. Wezmę tak, 1,5 razy i tego freehanda jeszcze raz. I... A, za 60 zł mam większe szanse. Dobrze, dobrze. Czyli to tak działa. Ale za 60 zł z balansu? Ja kurwa takiego balansu nie mam. To skąd ja mam to wziąć? To co mi to już się napisze? Aha, nie mam balansu, no ta. Udało się. Dobra. Wszystko mi ulepsza ten ulepszacz. <laughs> I to jest zbyt podejrzane. To jest zbyt podejrzane, bo będą mnie hejtować teraz w komentarzach, że ustawione. Ale <laughs> ja serio dopiero pierwszy raz to testuję i <laughs> nic. No nie wiem, no działa. W każdym razie ile mam teraz? Ty! Ale ja zacząłem z 1500, a mam 1400 w skinach. Kurde, 4 noże mi się udało zrobić, to teraz 2 zaryzykuję, a tego trafiłem, ten jest najdroższy. Czyli teraz jakbym chciał, to mogę mieć rękawiczki, ale mogę zrobić tego trika, sprzedać sobie tego noża, używam balansu na 75% i dajemy crazy mode. Dobra, działa. Na 75%. Dobra, no i są. Dobra, próbujemy. To 50 zł dało mi 3% szans więcej. Kurczę, malutko, nie? 64 zł.
Siadło. <laughs> Ale co cały czas siada? To może to popsute jest, to może ja spróbuję jakiegoś hardego teraz, co? Na przykład na 5 razy, skoro i tak już odzyskałem wszystko, to mogę zaryzykować. Dobra, mam to i chcę na przykład mieć takiego parakorda na... No nie, no dobra, przesadziłem. Raz. Dobra, spróbujmy te rękawiczki na 46%. Przepraszam bardzo. I na Crazy Mode. <laughs> Ej, wszystko wchodzi na tym ulepszaczu, ja już nie wiem, chciałem może przegrać, żeby wam pokazać, że się da przegrywać, ale się nie da chyba przegrywać. Dobra, spróbuję Mjolnira zrobić. 43% szans, no kurde, jak to może nie wejść? Przecież to musi wejść. Mam 2 złote na koncie. Dobra, zwiększę swoje szanse o 0,05% za złotóweczkę. To już musi się teraz wydarzyć. Mordeczko, lecimy. <laughs> Dobra, mam Mjolnirka za 2000. Chyba ten ulepszacz się popsuł. To za dobry jest. Spróbujmy jeszcze survival z tego Emeralda zrobić jeszcze survival Knyfla. Widzowie, nie jestem w stanie przegrać. W takim razie z Mjolnira robię jeszcze Karamblita Marble Fade'a. Też na 60%. <laughs> No co mogę powiedzieć? Za dobry jest ten ulepszacz chyba. Dobra, to teraz z Crimson Weba robię Battlefry'a na 60%. No dobrze. To teraz Marble Fade'a robię Gamma Dopplera na 60%. Kurwa! Już myślałem, że się coś zbugowało i mówię, ja pierdolę, dobra, lecę do przodu, nie? Jak daję, to odbieram. Kurde! No i teraz boli ta strata, ale zysk jest dwukrotny tak naprawdę, z 1500 na 3200. Ajajaj, ale już myślałem, że wygram wszystko. Teraz jeszcze raz bym spróbował, ale wiecie jak to jest, że teraz dwa razy pod rząd by nie siadło i bym wszystko stracił, ale podoba mi się ten nowy system ulepszania, także jak chcecie, to korzystajcie, jeżeli ktoś z was gra na stronie. Jak ktoś nie gra, to może sobie spróbować za moją skrzynkę otworzyć, jeszcze raz wam powiem, za złoty 25 i już tym skinem będziecie mogli sobie pograć na tych procentach szans. No i ja już dalej nie otwieram, także dziękuję wam serdecznie za taki mini odcineczek, zapraszam oczywiście jutro na live'a i trzymajcie się, na razie. A, jeszcze łapka w górę jakbyś mógł, byłoby miło, dziękuję.